Cześć, tu Piotrek Nabielec z produktywni.pl. Dzisiaj pokażę Ci, jak możesz śledzić postęp różnych swoich inicjatyw w jednym miejscu dzięki technice OKR w darmowym narzędziu Google Sheets. Możesz w ten sposób śledzić swoje prywatne cele, ale też cele całych zespołów, działów czy wręcz całych firm. To nie jest filmik o OKR-ach i tym, jak je dobrze robić. Gdyby taki filmik miał się przydać, to daj proszę znać w komentarzu. Natomiast tutaj się skupię na tym, jak technicznie w kilka minut stworzyć sobie taki arkusz w Google Sheets. W notatkach za to umieściłem kilka linków do przydatnych artykułów, czy całej strony OKR Tomka Bieniasa, gdzie możesz po prostu poznać tę technikę, jeśli jej dobrze nie znasz. I ona się bardzo popularyzuje, więc bardzo polecam ją znać w ogóle. OKR-y są podobne do celów SMART, chociaż mają pewnych kilka cech, które sprawiają, że są troszkę bardziej praktyczne w zastosowaniu. Zazwyczaj robi się je na 3 miesiące albo na cały rok. Ja tutaj skorzystam z przykładu i zrobię na 3 miesiące. Ja już stworzyłem sobie tutaj taki prosty arkusz i będę go teraz krok po kroku wypełniał, pokazując Ci, jak możesz zrobić pewne formatowania czy wykresy z danymi. Zacznę od drobnego formatowania, które pozwoli mi wpisać 3 główne cele na następny kwartał, a będzie to rozwój osobisty, rozwój vloga i sprzedaż kursu. Na takim przykładzie tutaj popracuję z Wami. Formatuję sobie więc kolumnę, żeby mi to ładniej wyglądało. Zrobiłem sobie tutaj taką kratkę, żeby mieć małe wcięcie, które bardzo lubię. To są nasze cele. Teraz dodam do nich miary, czyli rzeczy, które mogę zobaczyć, dotknąć, zmierzyć, żeby zobaczyć, czy w ogóle zmierzam do celu. W przypadku rozwoju osobistego zmierzę sobie, powiedzmy, przeczytane książki. Konkretnie wygodnie chyba będzie zrobić ilość przeczytanych stron, tak? Czyli książki, przeczytane strony. Mogę co tydzień w tym momencie wziąć, zobaczyć, gdzie jestem w danej książce i zobaczyć, czy idę do przodu, w jakim tempie. Do tego nam to właśnie będzie służyło. Także przeczytane książki, EduWeb, czas spędzony na nim. Pozdrawiam ekipę z EduWeba. Powiedzmy, że będą to przejechane kilometry, jeśli jeżdżę na rowerze, i powiedzmy średni sen, żeby pokazać, o co tu chodzi. Dobra, w rozwoju vloga dam sobie ilość subskrypcji, wyświetlenia, czas oglądania i ilość osób w newsletterze. W sprzedaży kursu będzie to, ile osób go kupiło, średnia ocena i przychód. Ok, mamy podstawową formę, teraz trzeba nam dat. Więc idę sobie, będę używał kolumn od D do P. <laughs> Troszkę sobie je zwężę i zaczynam pisać daty. Wystarczy, że ja użyję tu przykładu lipca, więc pierwsza niedziela, załóżmy w lipcu, jeśli myślimy o niedzieli, zazwyczaj prywatne OKR-y ludzie aktualizują w piątki lub w niedzielę, a zawodowe w poniedziałki albo w piątki. Ja użyję niedzieli, więc mamy 5 maja, mamy 5 lipca, mamy 12 lipca. I teraz wystarczy, że zaznaczę te dwie kolumny i pociągnę to aż dotąd i mam moich 13 tygodni, które składają się na kwartał. Zrobię tu jeszcze szybko małe formatowanie, które sprawi, że mi to będzie ładnie wyglądać.
Ok, mamy podstawowy arkusz, do którego ja teraz wprowadzę troszkę przykładowych danych oraz do sprzedaży kursów wkleję realne dane historyczne moje, które kiedyś wypełniałem w swoim własnym OKR-ze. Jeśli chodzi o pomiar średniego snu, to czasami są jakieś sleep trackery, można też używać tutaj wszelkich formuł typu średnia. I kiedy zobaczę, że tutaj format mi się coś nie zgadza, to po prostu sobie to formatuję, zaznaczam więc cały wiersz, daję formatuj jako liczbę i tutaj mam czas. Wtedy wszystko mi się tu pięknie formatuje i teraz do tej średniej mogę tutaj na przykład dołożyć jeszcze 600, bam, i mam error, <laughs> bo dałem tu średnik ma być. Także wprowadzę te dane teraz tutaj dalej. Ok, myślę, że widzisz, o co chodzi. Teraz pokażę, jak z tych danych zrobić wykres, co moim zdaniem jest jedną z najprzydatniejszych rzeczy. I teraz zanim to zrobię, o co tu chodzi? W daną, powiedzmy, niedzielę, piątek czy poniedziałek, ja sobie chcę szybko zaktualizować, jaki jest aktualny stan. Więc wypadałoby odczytać tych, nie wiem, 8, 10, 12, 11 liczb i najlepiej by było, gdyby to się udało zmieścić, nie wiem, w 2 minuty. To znaczy, że wtedy taki OKR będzie efektywny, bo wystarczy, że poświęcę 2 minuty raz na tydzień, żeby zobaczyć, gdzie jestem. Więc przechodzę do wykresów. No i wystarczy, że zaznaczę teraz ten wiersz na górze z datami, przytrzymam na Macu klawisz Command, a na Windowsie Control i zobaczmy sobie na przykład, ile osób kupiło, więc jadę i zaznaczam tyle samo. Teraz klikam wstaw wykres, no i ten wykres jest taki mało przydatny, więc kilka rzeczy tutaj zrobię. Po pierwsze, zmieniam sobie wykres na wykres liniowy. Po drugie, przełączę zakresy z poziomo na pionowo. Klikam zamień wiersze kolumny. No i jeszcze trzeba potraktować użyj zawartości wiersza 2 jako etykiet i one mi robią datę. Dobra, już coś mamy sensownego. I teraz odrobinkę tutaj trzeba posprzątać. Dostosuj, dodam sobie tytuł wykresu, to jest Udemy, ile osób. Damy sobie go na środek. Teraz w seriach warto zazwyczaj sobie zaznaczyć linię trendu, jeśli się spodziewam, że ona jest. Bam, już coś tu się dzieje. Teraz na osi poziomej fajnie jest, jeśli są daty, zaznaczyć traktuj etykiety jako tekst i już jest bardzo dobrze. I teraz jeszcze na osi pionowej mogę wprowadzić swoje minimum i maksimum. Powiedzmy, że nie wiem, startuję od 500 i spodziewam się, że będzie tego powiedzmy 3000. Hop. I tu mam pierwszy z wykresów, który już z tych danych widzę, co się mi tutaj wydarzyło. Otóż te dane rosną bardzo ładnie liniowo. To jest dość ciekawe. Co więcej, widzę, że na koniec kwartału, po 4 raptem pomiarach, że jeśli to tempo się utrzyma, to na koniec września będę miał 2000, około 500 uczestników. Teraz to samo zrobię dla średniej oceny, czyli znowu zaznaczam sobie ten wiersz, Command lub Control, zaznaczam wstaw, wykres Typ wykresu liniowy, zakresy pionowo, zamień wiersze kolumny, użyj wiersza 2 jako etykiet. Tu już się nie spodziewam trendu, więc go nie będę zaznaczał. Dam sobie tytuł wykresu Udemy ocena. Na środek, teraz na osi poziomej znowu traktuj etykiety jako tekst i na osi pionowej, ponieważ tu mało widać, ja sobie dam wartość minimalną, którą się spodziewam 4,50, wartość maksymalna 4,75. I już mam wykres, jak się kształtuje moja ocena. To jest akurat zrzut ekranu z czasu, kiedy mój kurs dołączył do Udemy for Business i tam ocena poleciała w dół o 0,2 praktycznie w ciągu 3 tygodni. I z ciekawostek zróbmy w takim razie jeszcze średni sen, więc znowu zaznaczam czas, Command lub Control, średni sen, hop, wstaw, wykres. Wykres liniowy, zakresy pionowo, zamień wiersze kolumny, użyj zawartości jako etykiet. Dobra, w dostosuj sobie dodam tytuł wykresu, sen i na środek z nim. Nie spodziewam się trendu, przynajmniej mam nadzieję. Na osi poziomej traktuj etykiety jako tekst. No i na osi pionowej niestety, kiedy to jest czas, nie mam możliwości podania minimum i maksimum. Trudno. Tak to w Google Sheetsach jest. Hop, zmniejszę sobie tylko ten wykres, dam go tutaj. Teraz mogę te trzy wykresy naraz z zaznaczonym shiftem sobie odrobinkę zmniejszyć i bardzo fajnie to w Google Sheets działa. Dobra, i mam trzy wykresy teraz. Co mi to daje? Przede wszystkim daje mi to, że kiedy wejdę sobie w kolejny tydzień i uzupełnię te dane, na przykład ile osób kupiło kurs, dam tutaj nagle, nie wiem, 1300 i widzę, że ta krzywa mi się sama zaktualizowała, co więcej linia trendu się zmieniła, ja od razu widzę mniej więcej, w co celuję. Gdybym nagle ocenę dał 4,65, to by się nagle okazało, że ona mi tutaj podskoczyła, także to od razu widać. Tak samo średni sen, gdybym nagle wprowadził, nie wiem, 8,00, to to mi skoczy do góry i widzę, dobra, był super tydzień. Znowu jak dam, nie wiem, 6,15, to polecę w dół. Także to wizualizowanie tych danych jest jedną z głównych fajnych mocy, która drzemie w tym narzędziu. Główna zaleta tutaj jest taka, że wystarczy, że wprowadzę 3, 4, 5 pomiarów na 13 tygodni, już mniej więcej widzę, czy mój cel jest realny, czy warto go zmienić. Bardzo to pomaga pojedynczym osobom planować swoje działania, ale też działom, zespołom czy właśnie firmom. Także w miarę jak będę tutaj wypełniał te dane, to one mi sobie będą pokazywać różne rzeczy i zbliżam się do końca kwartału, widzę mniej więcej, jak podążam za moimi celami. Fajnie jest ustalić sobie maksimum mniej więcej na poziomie, na którym się spodziewam i wtedy ta krzywa trendu pokazuje mi, czy wejdę tam na czas, czy może jestem pod celem, albo może nad nim. Bardzo przydatne.
Także to była szybka instrukcja, jak sobie zrobić OKR-a z wykresami w Google Sheets. Mam nadzieję, że to było przydatne. Jeśli było, kliknij proszę łapkę w górę, to mi pomoże dotrzeć do większej liczby osób. Subskrybuj kanał, zapisz się na newsletter produktywni.pl, tam daję znać o wszystkich nowościach. No i zapraszam na stronę na Facebooku i do podłączenia się na LinkedIn. A tymczasem dzięki, trzymaj się, dobrego dnia, pozdrawiam.